To jest to, czego nie lubię najbardziej, czyli pewne dziecko, które opętało demon, chce mnie nawiedzić. Witajcie w kolejnym odcinku z Baby in Yellow. Ostatni odcinek wam się spodobał. Zaskoczyliście mnie, że tyle wyświetleń i łapek, więc kolejny odcineczek obligato musi być. Skończyliśmy ostatnio na tym, że dziecko stało się z takim demonem, że wow. Okej. Ej. Coś się złego dzieje, coś się złego dzieje. Te guziki tak nie powinny robić. O. <laughs> Kurczę. Dzidziuś. Mhm. Mm. Gdzie ja mam to dać? O, to jest dusza. O dobra, płytę. Obligato potrzebujemy pewnie, żeby odpalić to coś. A jak, gdzie to włożyć? Kurczę, no. Trzeba chyba tego więcej znaleźć. Chyba nie będzie kartka do tego. Oj, coś skrzypił. No. To chyba będzie to.
Co jest? Kurczę, no. Hej. Co? Sprawdźmy, sprawdźmy. What? Uciekaj! Bobo, nowa płyta. Posłuchamy. Tears for Fears normalnie. Taka kapela. Jak nie znacie, to. No, trudno, twoja sprawa. Nie chciałeś mi dać tego klucza. Co jest w łazience? A. Pamiętam, że tu kiedyś było coś. Się ładuje. Coś z demonem? Reklama. Nie, nie czaję. Dobra. Jak to nie ma prądu? To trzeba będzie naprawić. Kogoś tu długo chyba nie było. Chyba się przeprowadził ze względu na nasze ukochane dziecko. O, no tak. Co to? Jeden niebieski taki, drugi taki jeden różowawy. To też trzeba to tylko znaleźć. O. Pierwszy. Nie. To jest pionek szachowy. Król w dodatku. Dobra, a gdzie mogą być te inne? Tu. Tak. Piu. Co? O ty mały.
Wiesz co? Co to jest? Co? Dobra, nie, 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 nie. Ja nie chcę na razie. Nie chcę. Ciebie tu trzeba rzucić gdzieś. I cię podeptać. To jest ten kod. Kłódka to coś, 1, 7, 3. Są trzy zwierzątka i 1, 7 i kłódka. No to 0, 3, 1, 7? Nie. Nie. 4, 3. Aha! Dobra. 4, 3, 1, 7. Dokładnie. Wystarczy, tylko było trzeba. Dobra, wiesz co? Powiedzieli mi, że to jest taka fajna zjeżdżalnia. Tak? Papa. I najlepiej już nie wracaj, demonie. Różowego brakuje. Tego różowawego, bo to chyba. Dobra. Działaj, windo. Rozumiem, że nie chcesz się teraz bawić. Do escape?
Co? Demon! Szybko! Kurczę! Eee! Dobranoc. Gdzie tam było niby przejście? Gdzie ja miałem uciekać? Winda była zamknięta. Chwila, co? Tu? A, dobra. Otwieraj mnie to. Szybko. Aaa! Nie! To jest jednak trudniejsze, niż myślałem. Bierz klucz, otwieraj to, szybciej przechodź. On wolno dosyć idzie. Księżyc. I trójkąt, szybko trójkąt. Kurczę! Już! Uaa! Jak ja się wystraszyłem. Znaczy, nie wystraszyłem, tylko do stresa miałem takiego, że ten dzidziuś mnie złapie. On się w jakiegoś demona normalnie zamienił. Niemożliwe dosłownie, no. Nie, nie zostawiaj mnie, zostań tutaj na zawsze. Ugh. Wolałbym nie zostawać. Wolałbym w świętym spokoju żyć dalej na przedmieściach. To jest nasz dom, ale na odwrót. Czemu ten dom jest na odwrót? Czemu ten dom jest na odwrót? Karm dziecko. Tu jest to. Czy tylko butelka tu jest. Nie chcę na ciebie patrzeć. Czy ten klucz to jest coś potrzebnego?
Nie ma oglądania telewizji. Znowu? Przyzwyczajemy się na innych tych, ale... Dziecko! Where are you? Tu gdzie cię położyłem. Się za chwilę gruby staniesz taki, że wow. Dobra. Czemu ten dom się tak przekrzywia? Dziwnie. No, typie. Jak znowu? Idę do góry. Czyś ty tego czegoś... Po co mi jest takie kółko? Do czego mi to? Yeah. O! Ale to jest znowu inny klucz. To nie dokładnie ten, którego ja szukam. Ja szukam serduszko. Co jak tam był ten klucz? Klucz w serduszko. To jest księżyc. Tego nie potrzebuję. Dobra, jest serduszko. Było łatwe do znalezienia. Już cię nie karmię, bo za chwilę będziesz większy niż połowa świata. Dobra, otwieraj. Tego tu nie było! Jak coś mnie jakiś będzie dowalony potwór gonił. Cześć! Chodź, idziesz ze mną. O. Okej. Już cię nie mogę stamtąd zabrać.
Nie wydaje mi się, żeby to był chłopiec. Dobrze się czujesz? E? Ej, ty. E! Ej! He? Co? Ja to słyszę te dźwięki. Mm-mm. Hmm? Nie pytajcie się w komentarzach. Halo? Proszę pani? Proszę pani! Masz tam być? Ej! Dzidziuś! Głowa w dół, zakręcone rogi, dumnie żałosny krzyk. Nie zdążyłem przeczytać. Ja już nie chcę tak.
Co ja miałem zrobić? Na pewno go tam nie dawać. A króliczek chyba każe rzucić tamto. Ciebie. Spadaj. Papa. Nie macie. A. No i to ja rozumiem. He? Co to? Nie, nie chcę zarabiać. Nie, zostaw mnie. Nie, ja nie chcę nic. Dobra. Kim ty jesteś? Szybko, wyjście awaryjne z budynku. Kurde! Jak można tak? Jak? P. Dobra, wiem, że tam będę musiał uciekać zaś przed tym typem. Więc odpalam to, biorę tak. Ja od razu tu skręcam. Kaczuszka! Chodź! Kurde, ne? Coraz bardziej żałuję, że grałem w tą grę. Nie wiem, nie rozumiem. No! Co jest? Pociąg! Nie! <gasps> Światłość! Biegnij, mały króliczku, nie jesteś jeden, zawsze będzie ich więcej. Co to było? Mam pytanie. Osiągnięcie odblokowane. Mały króliczek skoczył. Ja bym chciał też coś o kotu. Kotku. Na drugim brzegu w odległych krainach.
Kot. Ale masz brzydką rodzinę. Co? Co tu się dzieje? Ja nie chcę! Nie! Nie! Kto za tym stoi? Mogę się domyślać. To ty! Zobaczymy się w innym świecie! I dobra. Tup, tup, tup. Jestem coraz większy. Hmm? Hmm? Nie jestem pewny, co to było, ani nie jestem pewny, dlaczego tu są reklamy. Ciekawość, jak najszybciej chodź ze mną przez portal. O nie, może nic nie zobaczyć. Ja dzisiaj się z wami żegnam. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to oczywiście serdeczny subik i łapka w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku, jeżeli uda wam się dać tą łapkę. Tak. Żegnam się z wami.